Witajcie na moim kanale, korzystając z wolnej chwili i z tego, że akurat mam nawinięte na krosno kanwę z nadrukiem z firmy Coricamo, chciałabym coś na, na jej temat powiedzieć. Obecnie przebywam na urlopie macierzyńskim, dlatego postanowiłam zamówić sobie kanwę z nadrukiem, bo wiadomo, że przy dziecku no, jest mniej czasu i na kanwie z haftem liczonym trzeba się do, dosyć skupić, a natomiast kanwa z nadrukiem no, jest łatwiejsza. Kanwę zamówiłam na Allegro. Koszt takiej kanwy to no, pięćdziesiąt, około pięćdziesiąt złotych za samą kanwę bez nici. Co mnie zdziwiło, na kanwie zdjęłam tutaj klips, mamy napis nie prać, co jest dla mnie no, bardzo dziwne, gdyż haftując kilka tygodni, a nawet miesięcy, wiadomo, że haft może nam się pobrudzić. No niestety ta kanwa jest no, taka dosyć sztywna i myślę, że jakbym ją wyprała, to pewnie by mi się rozpadła, więc no nie będę ryzykowała. No i to jest dla mnie taki dosyć minus, no bo mamy dużo jasnych kolorów, jak się coś niechcący pobrudzi, no to no będzie problem, jak to wyczyścić. Drugim dla mnie minusem jest to, może tu przybliżę, że mamy narysowany wzór na właśnie tak, że widać, że wzór jest na pół jakby krzyżyka. I no trzeba się nieźle nakombinować, tutaj może, żeby to wyhaftować, bo krzyżyk jest tak, czyli jest pół białej kratki i pół brązowej. No niestety nie zrobię tak, no bo pół krzyżyki, jeżeli bym robiła to i tak na ukos. No a tutaj no trzeba po prostu coś pokombinować, czyli zrobić tutaj cały jeden, tutaj cały, czyli nam się tutaj wszystko poobniża. No, no jest to takie dosyć y, uciążliwe. No ale cóż, kanwa kupiona, no trzeba obraz dokończyć. Mam nadzieję, że jakoś tutaj to wyjdzie. Tutaj, tutaj tak samo zostały mi w tym miejscu, y, też mam pół krzyżyka, czyli tutaj już zrobię białe. Mam nadzieję, że nie będzie prześwitywać. No jest to dosyć takie, w hafcie liczonym nie byłoby takiego problemu, no ale tutaj niestety jest nadruk no taki niedokładny. No jest, jest to łatwiejsze haftowanie, kanwa jest dosyć sztywna, No i ogólnie dobrze się na niej robi, poza, poza tym, że nie można jej wyprać i no i z tymi krzyżykami na pół też jest trochę ciężko. Mam nadzieję, że jak zakończę obraz, to Wam go pokażę. Zobaczymy, czy efekt będzie dobry. Myślę, że kanwa tak na pół na pół, jeżeli ktoś chciałby, miałby mniej czasu i chciałby coś takiego sobie kupić, to to może. Ja osobiście dokończę ten obraz i więcej już nie kupię czegoś podobnego. Mam nadzieję, że jak zakończę obraz, to Wam go pokażę. Zobaczymy, czy efekt będzie dobry. W dalszej części filmu chciałabym pokazać, jak haftować na dwie ręce, gdyż kilka osób mnie o to prosiło, więc jak mi się uda zamontować telefon i jeżeli córka na to pozwoli, to w dalszej części filmu pokażę, jak haftować na dwie ręce. Korzystając z okazji, że moja mała śpi, udało mi się zamontować telefon na krośnie i spróbuję nagrać kawałek filmiku, jak haftować na dwie ręce. Prawą rękę mam nad kanwą, lewą rękę mam pod kanwą i po prostu pomagam sobie i przekładam. Tak haftuje się o wiele szybciej. Tym bardziej, że mamy kanwę z nadrukiem, nie trzeba patrzeć na wzór, nie trzeba nic liczyć i przesuwamy. Tym sposobem haftuję może od tygodnia. Wcześniej miałam kanwę na, w rękach, no i niestety musiałam operować tylko jedną ręką. Natomiast teraz już kanwa jest naciągnięta na krosno, więc mogę działać na dwie ręce. Sposób łatwy i przyjemny. Haftując na dwie ręce, żeby nie odwracać krosna, trzeba zaczynać i kończyć nitkę na prawej stronie. Zaraz mi się, jak mi się zakończy nitka, to pokażę, jak zakończyć na prawej stronie. Haftuje się dosyć szybko.
Zaraz nitka się skończy. Jeszcze kilka krzyżyków. Mam nadzieję, że dobrze widać. Jedna ręka nad kanwą, druga pod. Dwie ręce są wolne, więc idzie trochę szybciej. No i za chwilę ostatni krzyżyk. Pyk, pyk. Dobra, i teraz y, przebijam się tutaj w osnowę. W tej kanwie no, mamy tylko taką możliwość. Tutaj, tutaj. Już mam za krótką nitkę. I tutaj. Tak. To zostawiam i ucinam. Nitka zakończona. Teraz jak będę e, robiła nowe, nową, to może zacznę od razu. Przygotuję sobie tylko nić. Po prostu zah- zahaftowuję koniuszek, który zostawiam. I zaczynam od tej strony. Wbijam tutaj. Mam nadzieję, że dobrze widać. Zostawiam tutaj taki kawałeczek i zahaftowuję tą nitkę, robiąc krzyżyk. No, teraz już wracam. Prawa nad, lewa pod i zahaftowuję nitkę. Koniuszek, który zostanie, to można odciąć, wtedy nam się nic nie popruje, to dobrze trzyma. Jeszcze jeden. Tak. Koniuszek ucinam.
Jak najbliżej. No i nie widać nitki. Mam nadzieję, że komuś się to przyda. Na pewno jest szybciej, więc polecam tą metodę. Serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli byście chcieli, żebym nagrała coś, co Was interesuje na temat haftu krzyżykowego, to piszcie w komentarzach. Jeżeli Wam się filmik podobał, dajcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji. Myślę, że w wolnych chwilach coś zawsze dla Was nagram. Mam nadzieję, że ten obraz szybko mi pójdzie, gdyż jest już napięty, nałożony na krosno. Na dwie ręce robi się o wiele szybciej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dziękuję za uwagę i oglądajcie mój kanał.